Jak myślisz, po pierwsze, czy rzeczywiście ten prompt engineering to jest taki zawód przyszłości, a po drugie też w ogóle jak sztuczna inteligencja wpłynie na rynek pracy?
Może w ogóle powinniśmy pogodzić się z tym, że już nie ma takich prac, które gwarantują ci zawsze wszystko. Nie chciałabym nikomu obiecywać, że prompt engineering to jest nie wiadomo co, ale za 10 lat. Natomiast na pewno dzisiaj to jest bardzo ciekawa specjalizacja, na pewno pożądana. To też nie jest tak, że powstał kalkulator i my przestaliśmy uczyć matematyki na piechotę. No nie, no to nauczyliśmy się tego, że mimo że mamy narzędzia, to jednak chcemy pewne typy wiedzy przyswajać też samodzielnie. Nie wiem, czy jest tak, że w logice kapitalizmu ktoś faktycznie w tą stronę pójdzie, czy raczej powie, o, zwiększa się produktywność. No to w takim razie rzucamy ich na jeszcze inny, kolejny front i każemy im pracować gdzie indziej więcej.
Powiedziałaś o tym, że tworzenie prompta to jest bardzo ważna kompetencja, znaczy, że to jest umiejętność bardzo ważna, którą każdy w sumie, myślę, że warto byłoby, żeby posiadł. I w ogóle przypomniał mi się taki artykuł z Forbesa, w zasadzie cykl artykułów. Najpierw o tym, że prompt engineering to jest nowy zawód przyszłości, że warto się tego uczyć. Potem kontynuacja trochę z tego artykułu, że są ludzie, którzy pracują w OpenAI i w Tesli i są tymi prompt engineer i zarabiają 335 tysięcy dolarów rocznie, więc to wygląda jak taki ogromny potencjał na nowy zawód. No i właśnie dlatego tak może płynnie przejdźmy do AI i rynku pracy. Jak myślisz, po pierwsze, czy rzeczywiście ten prompt engineering to jest taki zawód przyszłości, a po drugie też w ogóle jak sztuczna inteligencja wpłynie na rynek pracy?
Wiesz co, ja nie wiem, czy to jest zawód przyszłości, czy to jest zawód pewnego etapu. Ja mam bardziej poczucie, że prompt engineering to jest coś bardzo interesującego dzisiaj i jeszcze na pewno przez kilka najbliższych lat, ale może w ogóle powinniśmy pogodzić się z tym, że już nie ma takich prac, które gwarantują ci zawsze wszystko, tylko że po prostu częścią naszej pracy jest no to nieustające uczenie się, upskilling, po modelach generatywnych przyjdzie coś nowego i trzeba będzie się tego też uczyć, więc nie chciałabym nikomu obiecywać, że prompt engineering to jest nie wiadomo co, ale za 10 lat.
Tak.
Natomiast na pewno dzisiaj to jest bardzo ciekawa specjalizacja, na pewno pożądana. Na pewno jest też tak, że sporo osób z IT, które przeskoczyły sobie na czata, a słyszę od programistów, że tak zrobili, że korzystają sobie z tego czata, no to właśnie oni sami stają się takimi prompt engineers. Oni szukają sposobów, żeby wydobyć z tego czata to, co im jest potrzebne. Pracują szybciej, pracują efektywniej, więc siłą rzeczy stają się trochę takimi prompt engineers, ale jest to oczywiście też taka osobna specjalizacja, nie, że intuicyjnie wyszukujesz, jakby tutaj najlepiej zapytać tego czata, tak trochę po omacku, tylko rzeczywiście, że wymyślasz te sposoby modelowania języka najlepszego do tego, żeby z tym czatem rozmawiać skutecznie. Więc na pewno to jest dzisiaj bardzo ciekawa rzecz. Jeśli chodzi o rynek pracy, no to może ten przykład programistów, który tutaj podałam, jest dobry, w tym sensie, że Nie wiem, czy pamiętasz, ale początek tego roku właśnie był o tym, że programiści między innymi, to była taka grupa zawodowa, która często słychać było, że wyraża jakieś niezadowolenie, mówi, że oni zostaną wyrzuceni z rynku pracy. Kilka miesięcy później okazuje się, że raczej nie zastąpił ich czat, tylko oni korzystają skutecznie z tego czata i po prostu ich praca jest szybsza, mają więcej czasu na konsultacje z klientem, co do tego, czego klient chce. Ich praca się zmieniła w środku, może im się to nie musi do końca podobać, bo muszą mieć kontakt więcej z ludźmi, z klientami, nie mogą sobie klepać kodu, no może nie każdy to lubi, ale faktem jest, że raczej nie ma tu wyparcia, wręcz przeciwnie, po prostu jest nowy skill, nowa umiejętność i nowa szansa na to, żeby tworzyć szybciej, lepiej, skuteczniej. Ten mój przykład, który podałam Ci wcześniej, czyli to, że my piszemy teraz książkę z czatem. Ja uważam, że to jest niesamowita przygoda. Ja nie mam wrażenia, że mnie to umniejsza akademicko, wiesz, jakby wręcz przeciwnie. Ja mam wrażenie, że robię coś bardzo ciekawego, że to jest rzeczywiście jakiś nowy standard tworzenia treści. Ja nie mówię, że każdy ma pisać książki z czatem teraz. Nie, absolutnie. Ale uważam, że będzie bardzo wiele pozycji, gdzie ten czat coś będzie generował. Niech to będzie nawet idea tego, jak powinien być ustrukturyzowany Twój artykuł naukowy. Bez jego treści, tylko sama, powiedzmy, struktura, która byłaby najlepsza. Może to komuś pomoże. Może to sprawi, że ta praca będzie szybciej wykonana. I w tym sensie wydaje mi się, że generatywna sztuczna inteligencja przynosi nam właśnie to, to znaczy przynosi nam więcej jakiejś takiej wiedzy o tym, jak my sami do tej pory pracowaliśmy, jakiejś świadomości tego, ile czasu spędzaliśmy na może rzeczach, które były rutynami, które <laughs> można przyspieszyć. Ja piszę bardzo często z czatem maile w tej chwili. Uważam, że nie ma w tym żadnego wstydu, w sensie wręcz przeciwnie, jeżeli ta moja odpowiedź jest szybsza, skuteczniejsza i tak dalej, a też mam w czacie zaimplementowane już, kim ja jestem, jak generalnie ma odpowiadać w moim imieniu, w jakim stylu. Ja oczywiście każdorazowo to edytuję, ale to jest szybsza robota po prostu i wydaje mi się, że to będziemy widzieć przede wszystkim. Na rynku pracy będziemy widzieć jakieś nowe zawody, być może będziemy widzieć kilka zawodów, które znikną, nie wiem, lektor audiobooka. Jeśli ktoś się tylko tym parał w życiu, to może jest zagrożony klonami głosów. No ale co do zasady będziemy raczej widzieć zmiany tego, jak pracujemy przede wszystkim. Nie zmiany na rynku pracy, tylko zmiany tego, jak wygląda treść danego zawodu, danej pracy i co my w ramach tej pracy robimy, co oddajemy AI-owi, co zostawiamy sobie jako bardziej strategiczne rzeczy, gdzie chcemy podejmować decyzje, gdzie możemy je cedować na sztuczną inteligencję. Ja z moim zespołem Human Race na Koźmińskim, zresztą w partnerstwie z Harvardem, prowadzimy teraz takie badania, gdzie sprawdzamy, jak wykorzystywana jest generatywna AI w marketingu i widzimy wzrosty produktywności, wzrost satysfakcji pracy, kiedy ludzie korzystają z tego narzędzia poprawnie. Zbudowaliśmy zresztą taką specjalną, taką można powiedzieć, iterację takiego asystenta a la ChatGPT, który odpytuje zresztą model GPT, ale on bardziej dopytuje ciebie, czego ty chcesz. Jest bardziej dialogowy i z tobą wchodzi w takie interakcje, czyli nie jest tak, że ty mu zlecasz zadanie, tylko bardziej ty z nim robisz to zadanie. I okazuje się, że ten asystent, mimo że on nie daje gotowych odpowiedzi, tak czy siak usprawnia pracę. Ludzie są zadowoleni, pracując z nim, dużo bardziej niż kiedy pracowali sami. I wydaje mi się, że raczej to, co widzimy w tej chwili, to jest taka sytuacja, w której dla rynku pracy jako takiego i pracy człowieka jako takiej bardzo często jest to dobra wiadomość. To znaczy to jest wiadomość, na którą czekaliśmy, że naprawdę jest coś, co zdejmuje z nas część rutyn, pozwala też pracować inaczej kreatywnie, dokłada coś do naszej kreatywności, można z tym pracować jak z takim swoim sparring partnerem. I w bardzo wielu zawodach myślę, że to naprawdę nie jest postrach żaden, tylko wręcz przeciwnie, całkiem fajna sytuacja.
Właśnie powiedziałaś o pracy też marketera, z racji tego, że ja się zajmuję głównie marketingiem i sprzedażą, to od razu mi się włączyły różne w głowie analogie, które teraz możemy przytoczyć. Mianowicie tak, ChatGPT służy mi do strukturyzowania różnego rodzaju informacji, do tak jak mówiłaś wcześniej, jak u Was w książce, do inspiracji na przykład, żeby wymyślić jakiś pierwszą strukturę czegoś, czy pierwsze zdanie, a potem dołożyć coś od siebie, albo właśnie powtarzanie tych rutynowych zadań. Jak ja na przykład miałam stworzyć opis 5 webinarów, gdzie zawsze struktura opisu webinaru jest bardzo podobna, ja tylko muszę założenia zmienić, czyli grupę docelową i tytuł, no to te dwa pierwsze etapy są przeze mnie, a reszta może być wykonana przez ChatGPT, czy w ogóle narzędzia Generative AI, więc jest to niesamowite przyspieszenie pracy. I tak się zastanawiam, jak myślisz, czy to pójdzie w tą stronę, że naprawdę będziemy mieli coraz mniej, coraz mniej pracy i dojdziemy na przykład do tego mitycznego 4-dniowego tygodnia pracy, czy raczej będzie tak, że przesuwamy sobie czas do pracy bardziej kreatywnych i mniej powtarzalnych? A jeszcze jeden case, bo jeszcze jako przykład też jest na YouTubie taki wywiad, że tak powiem, Billa Gatesa z Sokratesem. Te dwie osoby nigdy nie rozmawiały, bo żyły w różnych czasach, ale akurat Bill Gates, oczywiście można było stworzyć jego awatar, podłożyć jego głos, rozmawiał razem z Sokratesem na temat tego, że czy to jest aby na pewno dobrze, że my zabieramy taką żmudną pracę, powtarzalne zadania ludziom, no bo w sumie wtedy się uczymy.
Wydaje mi się, że to jest bardzo ważne, to znaczy, że edukacja też jest o uczeniu się rzeczy powtarzalnych i o pewnego rodzaju trudzie, że to jest tak, że na przykład, żeby zrobić dobrego programistę, wykształcić, to najpierw on musi się nauczyć jednak klepania tego kodu i mimo, że czat to zrobi za niego, to my musimy cały czas tego uczyć, w sensie, że to jest bardzo ważne, wtedy lepiej panujesz nad tym narzędziem, więc w tym sensie ja nie jestem za tym, wiesz, to też nie jest tak, że powstał kalkulator i my przestaliśmy uczyć matematyki na piechotę, no nie, no to nauczyliśmy się tego, że mimo, że mamy narzędzia, to jednak chcemy pewne typy wiedzy przyswajać też samodzielnie, więc to wydaje mi się, że jest bardzo, bardzo ważne tutaj. No mój ogląd jest taki, że to jest dopiero początek. To jest dopiero początek. My dostaliśmy bardzo szybko, nagle, bardzo potężne narzędzie i dopiero się z całą tą sytuacją oswajamy, dopiero badamy granice tego, co jest okej, co jest nie okej.
Pewnie za rok od dzisiaj będziemy wiedzieć o tym wszystkim znacznie więcej, będzie znacznie więcej osób, które będą wykształcone, które będą miały własne pomysły, chociażby marketerzy, jak to narzędzie wykorzystać. To też z całą pewnością sprawi, że sam marketing będzie trochę inny, bo to transformuje też dyscypliny, w których jest, więc to też przesuwa trochę pole. A co do tego czterodniowego tygodnia pracy, no wiesz, ja jestem fanką ogólnie, ja mam dużo takich pomysłów dotyczących dobrostanu człowieka i uważam, że czterodniowy tydzień pracy naprawdę nikomu by nie zaszkodził <laughs> i byłby bardzo dobry. Zresztą spędzam teraz dużo czasu na Fuercie i widzę, że tutaj podejście do pracy jest nieco inne. Mam wrażenie, że w Polsce jesteśmy pracoholikami, może można inaczej, może można się nad tym zastanowić.
Tak, w Hiszpanii, w tych krajach.
Natomiast czy my będziemy mieć bardzo dużo mniej pracy? Ja nie wiem. Na razie jest tak, że wszystkie technologie przynosiły nam zmianę treści naszej pracy, ale okazywało się, że zawsze ta pustka była czymś skutecznie wypełniona. Ja bym chciała czterodniowego tygodnia pracy. Ja wierzę, że to jest możliwe z generatywnymi narzędziami, natomiast nie wiem, czy jest tak, że w logice kapitalizmu ktoś faktycznie w tą stronę pójdzie, czy raczej powie, o, zwiększa się produktywność. No to w takim razie rzucamy ich na jeszcze inny, kolejny front i każemy im pracować gdzie indziej więcej. Więc no, tyle mogę na ten temat powiedzieć.
Dobrze, to może tym miłym akcentem, że jest taka wizja, ale nie wiadomo, czy dojdzie do skutku, może zakończmy w takim razie rozmowę. Mam nadzieję, że rzeczywiście, ja też wierzę mocno w ten czterodniowy tydzień pracy, bo jest więcej czasu na kreatywność, więc mam nadzieję, że też te narzędzia Generative AI, tak jak mówiłaś, z racji tego, że niosą dużo potencjału, dużo usprawnień, ściągają z nas te powtarzalne zadania, że rzeczywiście w tym pomogą. Bardzo dziękuję, Ola, za szalenie ciekawą rozmowę. Bardzo mi się z Tobą rozmawiało.
Dziękuję również.
Życzę dużo, dużo słońca na Fuerteventurze i mam nadzieję do zobaczenia w przyszłości. Dziękuję Ci bardzo.
Wzajemnie, dzięki.
Do zobaczenia. Cześć.
Pa, pa.